Imagine for a moment that you do not belong to this world.
Wyobraźcie sobie przez chwilę, że nie należycie do tego świata.
Imagine you are an observer of all that has unfolded in the world during the past six months.
Wyobraźcie sobie, że jesteście obserwatorami wszystkiego, co się wydarzyło na świecie przez ostatnie sześć miesięcy.
Imagine you are standing over the earth and watching.
Wyobraźcie sobie, że stoicie nad ziemią i oglądacie. Co byście zobaczyli?
What would you see? You will see the horrifying impact of a pandemic that has terrified humanity and the grief of death and panic spreading across the globe.
Zobaczycie szokujący wpływ pandemii, która przeraziła ludzkość i smutek śmierci i panikę rozprzestrzeniającą się na świecie.
You see large numbers of people being pushed into poverty and scarcity.
Widzicie dużą liczbę ludzi popchniętą w ubóstwo i niedostatek. Niepewni, nie stać ich już więcej na przyzwoite życie.
Insecure, they cannot afford decent lives anymore, unable to educate their children, unable to provide medical care to their loved ones, unable to hold the hands of the aging parents and partner, even in their final moments.
Nie stać ich na edukację swoich dzieci. Nie są w stanie dać opieki medycznej swoim najbliższym. Nie mogą trzymać za rękę swoich starzejących się rodziców i partnera, nawet w ich ostatnich chwilach. W rezultacie tego szaleje wściekłość, frustracja w stosunku do Boga, systemów, liderów i rządów.
And as a result, raging anger, frustration on God, on systems, leaders, and government. You will also see the evils of prejudice and discrimination, forcing people to take up arms against each other.
Widzicie również zło uprzedzenia i dyskryminacji zmuszające ludzi do stanięcia przeciwko sobie nawzajem.
You see violence on the street.
Widzicie przemoc na ulicach.
You see war scenarios emerging because one nation wants to dominate the other, wants greater control, wants to expand its borders and territory.
Widzicie wyłaniające się wojenne scenariusze, ponieważ jeden naród chce zdominować drugi, chce większej kontroli, chce poszerzyć swoje granice i terytoria. Co byście czuli, patrząc na ten kompletny chaos?
What would you feel looking at this mayhem?
Jak sądzicie, co jest rozwiązaniem tych wszystkich problemów?
What do you think is the solution to all these problems? If you walk backwards in human history, you see that this is not the first time humanity has gone through something like this.
Jeśli poszlibyście wstecz w historii ludzkości, widzielibyście, że to nie jest pierwszy raz, gdy ludzkość przeszła przez coś podobnego. Za każdym razem patrzyliśmy na lidera, którego głos poprowadził nas z tego wielkiego zamieszania od konfliktu do pokoju, od chaosu do harmonii.
Each time we look towards the leader whose voice guided us out of this mayhem, from conflict to peace and from chaos to harmony. During the Indian struggle for independence, Mahatma Gandhi's voice guided the entire nation of three hundred million people to freedom through peaceful non-cooperation.
Podczas indyjskiej walki o niepodległość głos Mahatmy Gandhiego poprowadził cały naród liczący trzysta milionów ludzi do wolności poprzez pokojowy brak współpracy. On powiedział: wy musicie być zmianą, jaką chcecie widzieć w świecie.
He said, you must be the change you want to see in the world.
Miliony szły drogą ku wolności bez nienawiści i przemocy i osiągnęły ją.
Millions walked their way to freedom without hate and violence and achieved it. It was a non-violent revolution.
Była to rewolucja bez przemocy.
Maya Angelou, with her voice of power and freedom, built pride in millions on African heritage.
Maya Angelou swoim głosem mocy i wolności napełniła miliony dumą z afrykańskiego dziedzictwa.
She said, prejudice is a burden that confuses the past, threatens the future, and renders the present inaccessible.
Powiedziała: uprzedzenie jest brzemieniem, które myli przeszłość, zagraża przyszłości i czyni teraźniejszość niedostępną.
Nelson Mandela, bohater walki z apartheidem w R P A, użył swojego głosu, aby poprowadzić miliony do pokoju i godności.
Nelson Mandela, South Africa's anti-apartheid hero, used his voice to guide millions to peace and dignity. He said, if human beings can be taught to hate, they can be taught to love too.
Powiedział, jeśli ludzi można nauczyć nienawiści, to można ich też nauczyć kochać, bo miłość jest bardziej naturalna dla ludzkiego serca.
For love comes more naturally to the human heart. If you have heard the voices of these remarkable people, you will know that they all reminded humanity to live in peace.
Jeśli słyszeliście głosy tych wybitnych ludzi, będziecie wiedzieć, że oni wszyscy przypominali ludzkości, by żyć w pokoju.
They meditated on peace.
Medytowali nad pokojem, znaleźli pokój wewnątrz siebie i wiedzieli, że tylko pokój miał moc, aby rozwiązać wyzwania i kryzys, który przed nimi stał.
They had found peace within themselves, and they knew that peace alone had the power to resolve challenges and the crisis facing them. It cannot anymore be the responsibility of one leader to bring peace.
Przyniesienie pokoju nie może już dłużej być odpowiedzialnością jednego lidera.
Given our current global crisis, it is time for all of us to rise as one collective towards peace.
W naszym obecnym globalnym kryzysie nadszedł czas dla nas wszystkich, aby powstać jak jedna zbiorowość w kierunku pokoju.
It is time for each one of you to find your own peace voice that you want the world to hear.
Czas dla każdego z was, aby znaleźć swój własny głos pokoju, który chcecie, aby świat usłyszał.
For some of you, this might be your very first time reflecting on peace, but it is time you did it.
Dla niektórych z was może być to pierwsza okazja, aby zastanowić się nad pokojem. Ale jest czas, abyście to zrobili.
Spend a few minutes reflecting on what peace means to you and what you wish to tell the world about peace.
Spędź kilka minut na zastanowieniu się, co dla ciebie znaczy pokój i co chcesz powiedzieć światu o pokoju.
Let us get the world to listen to your peace voice.
Niech świat słucha twojego głosu pokoju.
This entire month would be the time for peace festivities.
Ten cały miesiąc będzie czasem na świętowanie pokoju. Kiedy świętujemy pokój, może ci przyjść do głowy jedna potężna myśl na temat pokoju i podzielisz się nią ze światem.
As we celebrate peace, you may come up with one powerful thought of yours on peace and share it with the world. By sharing your peace voice, you are making millions think peace.
Przez dzielenie się ze światem, twoim głosem pokoju powodujesz, że miliony myślą o pokoju.
It is time all of us thought peace, loved peace, and lived peace.
Czas, abyśmy wszyscy myśleli o pokoju, kochali pokój i żyli w pokoju.